Witam wszystkich serdecznie na naszym pierwszym spotkaniu o modelach wejść. I dzisiaj sobie poruszymy najprostszy, dosłownie idiotoodporny model wejścia, który stosować może każdy i jest on stosowany nie tylko przez początkujących, ale masa, masa pro traderów używa tego właśnie banalnego sposobu. Jak wiemy, mamy różne, różne metody rozgrywania rynku, te takie najbardziej znane, typu te ICT, SMC, SMC. Jedną z takich metod jest też właśnie tak ogólnie zwane trend following, czyli podążanie za trendem. Tak naprawdę wszystkie te metody odnoszą się do tego samego, tylko troszeczkę w inny sposób i większość z nich też się opiera właśnie na tym, żebyśmy podążali za trendem. Także każda inna metoda może się opierać na tym zwyczajnym podążaniu za trendem. Ale jest taki sposób grania, który się nazywa dosłownie właśnie w ten sposób trend following i polega on tylko właśnie na tym, żeby patrzeć, jaki mamy trend i się po niego podpinać. No, generalnie każda metoda o tym mówi. I tutaj mam dla Was przygotowany taki naprawdę najprostszy, najprostszy model wejścia w kilku krokach. To będzie chyba 4 kroki, jeśli dobrze pamiętam. Jak oceniamy <clears throat> sytuację, kiedy chcemy wejść na rynek i coś sobie pograć, nie? Jak ocenić, czy dany moment jest ok, czy ja powinienem w ogóle wchodzić w rynek w danej sytuacji, w najprostszy, naprawdę najprostszy możliwy sposób. Także zacznijmy sobie i będziemy jeszcze na bieżąco też mówili co i jak. Ok? No to zaczynamy. Krok pierwszy, no to oczywiście określić, jaki mamy trend. Zawsze z wyższego interwału niż ten, na którym będziemy szukali wejścia. O, Runi, dobra. Zawsze zaczynamy od określenia sobie z wyższego interwału właśnie, co się dzieje. Tak? Sprawdzamy, czy trend jest aktualnie wzrostowy, czy spadkowy. Oczywiście może być też konsolidacja, ale o tym nie będziemy teraz mówili. My szukamy sobie wejścia albo w momencie, kiedy cena idzie do góry, albo w momencie, kiedy cena idzie w dół. Oczywiście to podejście można stosować do każdego interwału, niezależnie czy będziecie chcieli skalpować, czy będziecie chcieli swingować, czy to będzie pozycja trwająca 5 minut, czy to będzie pozycja trwająca 5 miesięcy. Ten schemat działa tak samo i możecie go tak samo, z taką samą skutecznością stosować na każdym interwale. Tylko mówię, zasada jest zawsze ta sama, że Gramy, znaczy badamy trend na wyższym interwale niż gramy, niż szukamy wejścia, tak? Przykładowo, tak jak tu macie, jeśli gramy na M5, jeśli szukamy naszego wejścia na M5, no to najpierw trend sobie patrzymy na H1, czy nawet na H4, żeby dobrze określić, co się dzieje. Jeżeli skalpujemy i będzie to interwał M1, no to sprawdzamy sobie M15, M30, może nawet i H1, chociaż to już będzie troszeczkę wysoki do skalpu. Także to jest nasz krok pierwszy. Banalny krok w praktyce wygląda on oczywiście w ten sposób. Tak? Trend wzrostowy, kiedy wszystko leci w górę, no i trend spadkowy, kiedy cena idzie nam w dół. Określiliśmy, jaki jest trend, no to idziemy na krok drugi. Potem jak określiliśmy sobie trend, no to patrzymy, co chcemy grać. Czy chcemy grać long, czy chcemy grać short. Jeżeli mamy trend wzrostowy, to odpuszczamy sobie shorty i szukamy sobie podłączenia pod longi. Jeżeli natomiast mamy trend spadkowy, no to odpuszczamy sobie longi i szukamy wejść w shorty. Bo tak jak powiedziałem, gramy z trendem. Mamy tutaj podążać za trendem. Go with the flow z angielskiego, takie fajne powiedzenie. A my po prostu mówimy, że gramy z trendem. A więc sprawdziliśmy, określiliśmy, więc idziemy krok trzeci. <clears throat> Po tym jak określiliśmy sobie z wyższego interwału, jaki mamy kierunek, przechodzimy wtedy na nasz niższy interwał, na którym chcemy grać i patrzymy, co dzieje się lokalnie na tym niższym interwale. Tak, jeżeli mamy trend wzrostowy i stwierdziliśmy, że ok, chcemy się podpiąć z longiem, wchodzimy na niższy interwał, no i patrzymy, że na niższym interwale też mamy ruch do góry, no to czekamy. Jeżeli się okaże, że na niższym interwale mamy ruch w dół, no to znaczy, że idzie to w kierunku miejsca, gdzie możemy znaleźć potencjalne wejście, żeby przyłączyć się do tego ruchu, ponieważ chcemy wejść w pozycję na lokalnych korektach. Analogicznie w przypadku trendu spadkowego, jeżeli chcemy grać tego shorta, podłączyć się pod ten spadek, patrzymy na niższym interwale i cena też aktualnie leci dalej w dół, wtedy czekamy. Jeżeli idzie aktualnie do góry na tym niższym interwale, no to zaczynamy szukać wejścia. I teraz zaczynamy rozglądać się za wejściem. Przechodzimy do kroku czwartego.
I tutaj jest kluczowe, czy cena jest aktualnie w oporze. Tak, czyli zrobiliśmy krok pierwszy, sprawdziliśmy sobie, jaki jest ogólny kierunek trendu, zrobiliśmy krok drugi, sprawdziliśmy sobie lokalnie, co się dzieje z ceną w danym momencie. No i teraz przechodzimy sobie do kroku ostatniego, czwartego. Krok trzeci sprawdziliśmy, że rzeczywiście jest OK. Mamy aktualnie lokalne korekty, więc teraz dochodzimy do ostatniego kroku czwartego, czyli czekamy, żeby cena trafiła w opór. Czyli jeszcze raz po kroku, jeżeli mamy trend wzrostowy, chcemy się podpiąć z longiem, lokalnie mamy korektę, to patrzymy, czy ta korekta już doleciała nam do jakiegoś oporu. Jeśli nie, czekamy. Jeśli natomiast doleciała nam do oporu, szukamy wejścia. Analogicznie w kwestii trendu spadkowego. Chcemy się podłączyć pod spadek. Cena lokalnie zaczęła sobie wzrastać, czyli mamy jakąś lokalną korektę. Czy jest już w oporze? Nie, czekamy. Jeśli tak, to szukamy wejścia. I tak wygląda to w praktyce. Tak, mieliśmy ten duży, duży interwał, zobaczyliśmy, że był wzrostowy, zeszliśmy sobie na niższy, zobaczyliśmy tutaj wyłamanie, że cena zaczęła się cofać, dostała jakąś lokalną korektę, weszła nam w opór, szukamy wejścia, odpalamy longa i lecimy sobie dalej do góry. I analogicznie w trendzie spadkowym. Tak, cena nam tutaj spadała, zaczęła nam się budować do góry, czyli mamy jakąś lokalną korektę. Ta korekta doszła do oporu, szukamy wejścia w short, podpinamy się i lecimy dalej w dół. Mam nadzieję, że wszystko było widoczne, że zobaczyliście wszystkie te slajdy. To jest najprostszy, najprostszy z prostych metod wejścia. Nie wiem, czy tutaj jest sens w ogóle to sobie komplikować. Można naprawdę rozgrywać rynek latami, stosując tylko i wyłącznie takie jedno proste podejście. Czyli patrzymy trend z wyższego interwału, wchodzimy na niższy interwał, patrzymy, czy doszła do oporu, weszła do oporu, atakujemy. Oczywiście te opory też jeszcze można sobie później tam rozgryzać i szukać, gdzie będzie rzeczywiście jakiś lepszy i gorszy. O tym sobie możemy powiedzieć kiedy indziej. Ten najprostszy pierwszy model wejścia, który Wam chciałem przedstawić, wygląda właśnie w taki sposób. Jak macie jakieś pytanie czy jakiś komentarz co do tego, co właśnie tutaj zobaczyliśmy, to napiszcie proszę w komentarzu. Jeżeli wszystko jest jasne, to możemy sobie zaraz jeszcze rzucić okiem na jakieś wykresy, ale najpierw chciałbym zamknąć temat tego modelu wejścia.
Tą prezentację wrzucę oczywiście na serwer. <clears throat> No i nagranie z tego, co tutaj żeśmy powiedzieli, tak samo wyląduje na serwerze. Celowo zaczynam od takiego właśnie najbardziej, najprostszego modelu, gdzie tutaj nie ma za dużo rzeczy, których można gdzieś zepsuć po drodze, czy źle dopatrzeć, ponieważ kolejne, jakie będziemy poruszać, no to już będą coraz bardziej tam stopniowo skomplikowane. Natomiast tu jest taki naprawdę idiotoodporny, no, nawet dziecko mogłoby tradować, używając takiego modelu wejścia. Cztery proste kroki i wiemy, czy odpalamy pozycję, czy nie odpalamy. To nie ma wpływu tutaj, czy jest hossa, czy bessa, Marcin. Dlatego jest podane dwa warianty, jak spada i jak rośnie cena. Aha, a tobie chodzi o, no tak, ten opór i wsparcie. No, ja lubię mówić opór na jedno i na drugie. <clears throat> Oczywiście to teraz co do twojego pytania, czy opory i wsparcia będą się zamienić, no tak, no zamieniają się jedno w drugie, ale to dlatego ja wolę mówić opór po prostu za każdym razem, bo jest to albo opór od dołu, albo opór od góry i tyle. No, to tak czy siak jest to poziom, gdzie cena ma napotkać jakiś opór i tyle, nie? Co innego jeszcze później określić, które te opory są lepsze, które są gorsze i w których rzeczywiście ryzykować sobie wejścia, ale to nie było kluczem teraz tej prezentacji. To sobie rozwiniemy też później, jak będziemy mówili stricte o oporach. Natomiast tak, Marcin. No, jak wejdzie na takie wyższe te, to będziemy musieli poszukać, ale one się kreują. Mówię, o samych oporach osobno porozmawiamy sobie w którymś z tych kolejnych spotkań i wejdziemy w szczegóły, co i jak, których oporów szukać, na które nie zwracać większej uwagi, co i jak. Niemniej w praktyce nie jest to Wam potrzebne przy tym modelu, no bo wiemy, że zawsze jest jakiś tam margines błędu, tak? Zawsze stosujemy sobie z tego stop lossa. Jeżeli ktoś się zdecyduje grać, co Wam też często powtarzam, wybrać sobie jedną jakąś metodę, i ją grać. Każda z tych metod, każdy z tych modeli wejść mają zbliżoną skuteczność. Żaden nie jest dużo lepszy od innego. To zawsze będzie tam około tych 60-70% skuteczności. Każdy model ma margines błędu. I najlepszym scenariuszem dla każdego tradera jest to, żeby wybrać sobie właśnie jakiś jeden scenariusz i się go trzymać. I się go trzymać i go po prostu grać. I który byście nie wybrali, to na każdym modelu wejścia, czy na każdej metodzie rozgrywania rynku, powiedzmy sobie nawet, czy na każdej strategii rozgrywania rynku, zawsze będą okresy, kiedy ta dana strategia nie zadziała. I to jest też miejsce, w którym mnóstwo ludzi popełnia błąd, bo przez jakiś czas będą zarabiali, stosując jakieś jedno podejście. Fajnie im powchodzi, super. Później nadchodzi moment, kiedy mamy passę tych nieudanych wejść, bo one zawsze się wydarzą, taka passa zawsze przyjdzie prędzej czy później. No i mnóstwo osób wtedy zmienia podejście i szuka kolejnego. I to jest duży błąd, bo każdy z tych strategii, każdy z tych modeli będzie miał okresy, w których nie zadziała, w których rynek będzie się poruszał trochę inaczej i wtedy ta strategia nie zadziała. No ale to nie znaczy, że należy zmieniać strategię, <clears throat> a jedynie stosować się do zasad zarządzania kapitałem i ochrony tego kapitału, stosować stop lossy, stosować wielkości pozycji takie, żeby nie tracić za dużo z tego portfela i po passie kilku nieudanych zagrań zaraz nadejdzie znowu passa dobrych zagrań, które się udadzą. Tak to działa. Naprawdę tak to działa. Nie ma co się załamywać jakimś stop lossem, dwoma, trzema. Pamiętajcie, że tak czysto przykładowo, na szybko, 50% skuteczności. Ja już wam to kiedyś mówiłem. 50% skuteczności to nie jest tylko i wyłącznie wariant jedno udane i jedno nieudane zagranie i tak na zmianę. To nie jest taki zero-jedynkowy tryb. 50% skuteczności to równie dobrze może być passa 50 udanych zagrań i 50 nieudanych. I to dalej będzie 50% skuteczności, tak? Czy 30% skuteczności. To też to będą 3 udane, 7 nieudanych, to jest taki idealny scenariusz. To może być 30 udanych z rzędu, a później 70 nieudanych.
Czy 90% skuteczności. To może być 900 udanych z rzędu zagrań, a później 100 stop lossów. I to dalej jest 90% skuteczności. Dlatego powtarzam jeszcze raz, wybierzcie sobie jakąś właśnie jedną metodę, która Wam się spodoba. Może ze względu na to, że właśnie będzie najprostsza. Może ze względu na to, że akurat będziecie widzieli to, co należy widzieć na rynku, stosując daną metodę. Jak już znajdziecie coś, co Wam leży, coś, co rozumiecie, coś, co widzicie, to grajcie to. <clears throat> Rynek to nie jest strategia, to jest strategia naprawdę. Nie ma żadnego zielonego, złotego, <laughs> przepraszam, zielonego, złotego grala. Tutaj nie ma żadnej tajemnicy, tutaj nie ma żadnego podejścia. Tym złotym gralem jest psychologia tradingu i zarządzanie kapitałem. To jest złoty gral tradingu. Nie żadna metoda, nie żaden wyszukany model wejścia. Psychologia i zarządzanie kapitałem. To jest podstawa tradingu. Nie potrzebujecie nic więcej. Wystarczy 50% skuteczności i stosunek 1 do 2, żeby być profitowym. Można mieć jeszcze niższe, można mieć 30% skuteczności, można mieć 10% skuteczności i być dochodowym na rynku.